Witamy serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Spotkanie 14.
Dzień dobry Państwu, witamy ponownie.
Chyba dzisiaj będziemy jeszcze kontynuować odpowiedzi na pytania. Ostatnia nasza dyskusja mogła spowodować, bo jeszcze tak naprawdę nie mamy większego odzewu, zwiększenie liczby komentarzy, a może tak naprawdę to, co było naszym celem, wyjaśnienie pewnych wątpliwości, ale mamy kolejne zagadnienia takie, które należałoby przybliżyć, ponieważ one pojawiają się w dyskusji z Wami, a mianowicie odszkodowanie za słupy, a służebność przesyłu. Jak to się ma do siebie? Jak się ma przede wszystkim, można by powiedzieć na samym początku, to co się pojawia w Waszych argumentach, odszkodowanie za słupy, a objazdy i dalej, a co z służebnością? Jak patrzeć na te zagadnienia? Chyba zaczniemy od wątku odszkodowania za słupy. Mówimy tutaj o słupach przede wszystkim na gruntach rolnych, bo jeżeli osoba pytająca poruszyła temat objazdów maszynami wokół tych słupów, no to przede wszystkim koncentrowała się na terenach rolnych. Jak byśmy podchodzili do tego zagadnienia od strony wartościowej? No ktoś by powiedział tak, że jeżeli mam teren zajęty pod słupem, to z jakimś buforem dookoła ten teren jest zajęty i teraz patrząc na tą zajętość, to ten słup razem z tym buforem w 100% zajmuje ten teren. Czyli można by było powiedzieć, że grunt, który jest zajęty w 100%, należałoby rozliczyć, czyli zapłacić komuś wysokość odszkodowania w wysokości wartości tego gruntu. Czy to by było właściwe w tym przypadku, w przypadku gruntów rolnych?
No niezupełnie. Niezupełnie byłoby właściwe, dlatego że nawet przy wysokich cenach gruntów rolnych w przeliczeniu na 1 metr kwadratowy to są dalej niewielkie pieniądze, tak? W przypadku gruntów inwestycyjnych przeznaczonych pod zabudowę, te kwoty za jednostkę porównawczą, którą jest metr kwadratowy, są dosyć wysokie w zależności od lokalizacji. W przypadku gruntów rolnych, tak jak powiedziałem, nawet gdyby to były wysokie ceny, to w przeliczeniu na metr kwadratowy to wyjdą niewielkie kwoty. No tutaj od razu na początku chciałem zaznaczyć, że my dzielimy te przeszkody, te słupy na dwie grupy. Pierwsza grupa to są przeszkody małe, tak, nieduże. I tutaj inaczej podchodzimy do określenia powierzchni trwale wyłączonej z produkcji, za którą należy się odszkodowanie. I mówimy o przeszkodach dużych, o większych powierzchniach. I tutaj też jest inna procedura odnośnie ustalenia powierzchni trwale wyłączonej z użytkowania. Jeżeli mamy przeszkody małe, czyli takie załóżmy słupy pojedyncze, słupy AOwe, tak, no to wtedy przyjmujemy taką zasadę, że oprócz fizycznego zajęcia, oprócz tego bufora, o którym wspominałeś, uwzględniamy jeszcze pewien obszar z przodu i z tyłu przed tą przeszkodą. Jest to taki punkt, w którym operator agregatu rolnego, agregat to jest ciągnik i to urządzenie dowolne, które ciągnie za sobą, musi podjąć decyzję o ominięciu tej przeszkody, a potem musi wrócić na tor tego przejazdu. W związku z tym uwzględniamy te powierzchnie wyłączone. I jest jeszcze jedna rzecz przy tym uwzględnieniu, a mianowicie uwzględniamy tutaj jeszcze powierzchnię o tak zwanej zerowej produkcji, czyli dokładamy jeszcze do tej powierzchni wyłączonej pewien pas, który związany jest z tym, że nawet gdybyśmy perfekcyjnie chcieli wykonać zabiegi rolnicze związane z uprawą gruntów, no to i tak na pograniczu tej strefy wykonywanych działań no będą to gorsze skutki ekonomiczne prowadzonej działalności. I tutaj wyszliśmy z założenia takiego, jakie występuje przy granicy działek między dwoma właścicielami nieruchomości. Ten taki obszar, można powiedzieć, wyłączony z użytkowania albo obszar, który nie przynosi takich spodziewanych efektów, nazywa się miedzą. Miedza, tak? Ona jest po jednej stronie, czyli po jednej stronie granicy nieruchomości, po drugiej stronie granicy nieruchomości. W związku z tym ten właściciel działki stara się swoją ziemię wykorzystać w sposób maksymalny, ale nie powinien wjechać na grunt sąsiada. W związku z tym, nawet jak zbliży się do tej granicy w sposób idealny, no to zawsze tam zostanie jakiś bufor, można powiedzieć, w którym te plony będą niższe. Z naszych obserwacji, które tam były prowadzone już dużo, dużo wcześniej, można powiedzieć, nie miało to żadnego związku z naszą tematyką, tylko to był związek z uprawą gruntów, to ten pas o tak zwanej zerowej produkcji wynosi wzdłuż długiego boku pół metra, natomiast wzdłuż krótkiego boku, tam gdzie zawracają te agregaty rolnicze, jest szerszy, jest większy. I teraz jak mówimy o tych przeszkodach małych, gdzie musimy podjąć decyzję o miejscu ominięcia przeszkody i uwzględnimy sobie tą przeszkodę z buforem, tak? No to do tego jeszcze dokładamy pas o zerowej produkcji. I dopiero to jest ta powierzchnia trwale wyłączona z użytkowania. To tyle na temat powierzchni małych. Natomiast jeżeli chodzi o przeszkody duże, które można byłoby na przykład objechać, bo mają tą powierzchnię dosyć istotną, no to tutaj są inne zasady. Tutaj już bierzemy wymiary tej przeszkody, dodajemy jakiś bufor, kilka metrów wokół tej przeszkody i na tej podstawie określamy powierzchnię trwale wyłączoną z produkcji. Natomiast jeżeli chodzi o wartość szkody, no to myślę, że taki właściciel nieruchomości rolnej nie zgodziłby się, żeby tą wartość szkody przeliczyć według wartości gruntu rolnego, ponieważ byłaby to zbyt niska kwota za rekompensatę strat, które będą przez lata ponoszone, ponieważ te sieci będą funkcjonowały w tej przestrzeni w sposób na dzień dzisiejszy nieokreślony, tak, długi. Z tego też względu rzeczoznawcy majątkowi na przykład zaczęli ustalać, jaka kwota rekompensowałaby wielkość tej szkody. I to na początku było na takiej zasadzie, że to były negocjacje, tak, między właścicielem nieruchomości a właścicielem sieci, czyli operatorem tej sieci. No i jak był jakiś konsensus zawarty, został podpisany akt notarialny, była tam wpisana wielkość tego odszkodowania za słup czy za słupy, To potem dało to podstawę rzeczoznawcom majątkowym, żeby powoływać się na te akty notarialne i na tej podstawie określać wartość tych szkód. Natomiast w odcinku, który mieliśmy wcześniej, który był poświęcony szkodom, wymieniałeś te numery odcinków w poprzednim naszym spotkaniu, mówiliśmy o tym zagadnieniu. I co mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, że zwróciłem wtedy uwagę na to, że ten sam typ słupa, który obsługuje tą samą linię, może mieć różną powierzchnię zajętości gruntu. W zależności od tego, czy teren jest płaski, w zależności od tego, czy na trasie przebiegu znajduje się droga, czy na przykład jakiś kanał żeglowny, czy inna przeszkoda. Czy na przykład teren jest pagórkowaty i słup zlokalizowany jest na wzniesieniu. To jest związane z wysokością konstrukcji tego słupa. Czyli może być ta sama linia, może być ten sam typ słupa, na przykład przelotowy, ale powierzchnia zajętości będzie w każdym przypadku inna w zależności od wysokości konstrukcji. I teraz jeżeli byśmy wrócili do wątku, w którym rzeczoznawca na podstawie aktów notarialnych ustala wartość szkody na podstawie typu słupa na danej linii, no to trudno byłoby powiedzieć, że w każdym przypadku jest to racjonalne. Bo jeżeli będzie sytuacja taka, że konstrukcja jest wysoka i powierzchnia pod tym słupem będzie dwa razy większa niż na przykład powierzchnia słupa o standardowej wysokości albo nawet mniejszego, no wtedy byłoby to z punktu widzenia właściciela nieruchomości krzywdzące, żeby wszystkich równo traktować. Dlatego też dobrze byłoby ustalać fizyczną powierzchnię zajętości i odnieść się do wartości szkody według jakichś kryteriów, które by nawiązywały do tego, co wynikało wcześniej z tych aktów notarialnych. I z naszych analiz wynikało jednoznacznie, że gdybyśmy przyjęli pod słupami wartość gruntów przeznaczonych pod budownictwo mieszkaniowe na obszarze wiejskim, tak, to z naszych analiz wynikało, że gdybyśmy wymnożyli powierzchnię zajętą pod te słupy przez wartość takich gruntów inwestycyjnych, to byśmy uzyskali podobne wyniki. Podobne wyniki. Ale gdyby nam zmieniała się powierzchnia zajętości gruntu, to wtedy mielibyśmy na przykład większe odszkodowanie albo mniejsze odszkodowanie. I myślę, że to jest najbardziej uczciwe, ponieważ stawiając taki słup, to zmieniamy jakby przeznaczenie tego gruntu, tak? To już nie jest uprawiany grunt rolniczo, tylko on służy do innych celów. I tutaj moglibyśmy przez analogię odnieść się do gruntów wykupywanych pod drogi, tak? Kupujemy grunty rolne, ale jeżeli są transakcje pod drogi, no to bierzemy pod uwagę ceny transakcyjne gruntów przeznaczonych pod drogi. Myślę, że to ma rację bytu i to jest uzasadnione, sprawdzone przez nas i myślę, że to się dobrze, że to dobrze funkcjonuje w tych analizach, które wykonywaliśmy.
Darku, kwestia taka. Powiedziałeś o fizycznej zajętości pod słupem, czyli gdybyśmy spojrzeli na przykład na słup kratownicowy i ten słup jest postawiony na fundamentach. Czyli gdybyśmy wymierzyli po obrysie fundamentów, tych zewnętrznym obrysie,
Nie. Nie zgadzam się tutaj, ale nie zgadzam się, bo dlaczego nie zgadzam się na to, co mówisz?
ale zaraz, ale zaraz.
Dlatego, że mieliśmy takie wątki, które powodowały problem interpretacyjny. Jeżeli mówimy o tym buforze, to ten bufor powinien być od trzonu słupa, nie od fundamentów. Dlatego, że ten bufor jest znaczący. On może mieć 4 metry, tak? Niektórzy mogą ustanowić trochę mniejszy, w związku z tym w tym buforze te fundamenty się znajdą. Czyli tak naprawdę praktyka mówi o tym, że ta odległość jest od osi tych nóg, dlatego że te osie są zwymiarowane. I żeby tutaj nie kłócić się o centymetry, a ponieważ ta odległość, która tam jest ustanowiona, jest odległością trochę umowną, w związku z tym ta odległość zawiera w sobie też te fundamenty. Dlatego ci przerwałem tutaj, żeby inni na przykład nie odnosili się do odległości od fundamentów. Te fundamenty mamy różne, bo to mogą być fundamenty wylewane na miejscu, ale mogą to być stopy fundamentowe.
Okej, dobra. Jasne.
Czyli góra się zwęża, tam ryglujemy, na dole ta stopa jest o większej średnicy, tak?
Dobra.
Dlatego też fundamenty z naszej dyskusji bym tutaj chciał wyłączyć.
Bo tak naprawdę one są nie do określenia przy typowej wizji lokalnej, tak? Bo było trzeba odkopywać i tak dalej.
Tak, tak jest. Tak jest, bo przeciętny śmiertelnik może nie rozróżnić stopy fundamentowej od fundamentów.
Okej. Jasne. Okej, czyli mamy ten wątek tak jakby praktyczny, jak podejść do tego. Dalej pojawia się bufor i czy teraz pytanie następujące. Jesteśmy na gruntach rolnych i teraz na gruntach rolnych mam użytki orne albo łąki, albo pastwiska. Czy mając ten sam słup o tych samych parametrach technicznych, bufor powinien być inny na gruntach ornych, na łąkach i na pastwiskach, czy ten sam?
Według mnie powinien być ten sam. Dlaczego? Jeżeli przyjmiemy sobie na przykład na bazie normy elektroenergetycznej z 1998 roku, gdzie zalecana była odległość w lasach od słupa 4 metry i to zostało przetransferowane na grunty rolne, dlatego że właściciel nieruchomości mógłby zadrzewić ten teren, tak? Niektórzy mówią, że ten bufor powinien być mniejszy. No to powiem w ten sposób, że pastwiska mogą być zamiennie użytkowane z gruntami ornymi. I nawet na niektórych mapach ewidencyjnych starszych mogliśmy widzieć, że tam jest na przykład rola 4A w nawiasie pastwisko czwarte albo pastwisko załóżmy piąte w nawiasie rola piąta. Czyli pastwiska i grunty orne mogły być użytkowane zamiennie. Natomiast łąki są okresowo podmokłe, położone w obniżeniach terenowych i tutaj można byłoby domniemywać, że ta odległość mogła być nawet większa ze względu na przewodność wody, tak? Na przewodnictwo wody. Niemniej jednak myślę, że taka odległość, o której tutaj mówimy, 4 metry lub trochę mniejsza, jest odległością bezpieczną i zabezpiecza możliwości zagospodarowania terenu przez właściciela gruntu. To znaczy, że nie możemy zakazać właścicielowi gruntu na przykład posadzenia drzew. Tak? Oczywiście, gdyby miał zalesić, to powinno to być zgodnie z planem miejscowym. Tutaj są pewne ograniczenia. Jeżeli chodzi o sadownictwo, to tu też nie ma większych problemów, bo przecież niskopienne drzewa mogły być nawet pod spodem, tak? Ale myślę, że ten bufor jest jak najbardziej pożądany i związany jest właśnie też z tymi objazdami, o którymi tutaj mówiliśmy, tak? Żeby te agregaty rolne, omijając te przeszkody, po prostu zachowały odległość bezpieczną, a jednocześnie ta powierzchnia ma rekompensować straty związane z uprawą tych gruntów. Także ja myślę, że ja bym tutaj stał na stanowisku, żeby tego nie różnicować.
Żeby nie różnicować.
Tak jest.
Jasne, te argumenty gdzieś tam przemawiają do mnie, ale mam kontrargument na pastwiskach. Kontrargument z praktyki, z tego, co widzieliśmy jadąc drogą i widzieliśmy, jak pięknie na pastwisku pod słupem kratownicowym, który na dole miał taką konstrukcję, że konie mogły wejść w środek tej konstrukcji, Był upalny dzień i widziałeś, jak pod tym słupem było wydeptane i ile koni tam było. A żeby było ciekawiej, to pewnie poza tym schronieniem od słońca, to pewnie jeszcze ten słup był wykorzystywany do tego, żeby się ocierać o tą konstrukcję. Czyli tak jakby, gdyby ktoś chciał postawić kontrargument, żeby nie brać buforów, to mógłby pokazać, że proszę bardzo, zwierzęta korzystają i tak naprawdę korzystają z tej przestrzeni pod słupem. Inny przypadek, ale to już nie nasz polski, ale przypadek amerykański, gdzie się pojawiały takie zdjęcia, gdzie pienne truskawki były rozciągane na tych słupach i <laughs> słupy były wykorzystywane wręcz przez tych rolników do tego, żeby podpora była dla tych truskaweczek do pewnej wysokości, one się pojawiały i były wykorzystywane do uprawy. Także to jako taki delikatny kontrargument do tego, żeby tych buforów nie brać takich szerokich.
No co ja mogę powiedzieć? Mogę się też do tego odnieść, ponieważ przy realizacji badań, które przeprowadzałem na obszarach wiejskich, one miały związek właśnie z sieciami uzbrojenia terenu. Intensywnie badałem całą gminę i wszystkie sieci, które tam się znajdowały i analizowałem te tereny zajęte pod elementy infrastruktury technicznej. No to powiem Ci, że byli tacy właściciele nieruchomości, którzy na gruntach ornych zbliżyli się prawie do krawędzi słupów. Czyli można było w pewnym momencie doprowadzić nawet do uszkodzenia maszyny lub do uszkodzenia konstrukcji słupa. Tak blisko się zbliżyli z uprawą tych gruntów, tak? Mimo tego, że dostali odszkodowanie za pewien bufor wyłączony z użytkowania. Co do pastwisk, no to mogę powiedzieć, że przecież ten rolnik też musi czasami dosiać tą trawę, musi załóżmy jakieś odchwaszczanie przeprowadzić tego obszaru, gdyby tam się coś pojawiło, tak? Także też będzie wykonywał zabiegi wokół tych konstrukcji i ta powierzchnia wyłączona, no też powinna mu rekompensować straty z tego tytułu. Co do samych słupów, to w wielu przypadkach widzimy, że pod tymi słupami, bezpośrednio pod nimi czy wokół nich rosną na przykład jakieś krzewy, tak? Że to już zostało trochę zarośnięte i ten słup jakby wyrasta z tych krzewów. Ale mogę też podać przykład z zagranicy, tak jak ty to zrobiłeś. Myślę tutaj o Stanach Zjednoczonych, gdzie tam są odległości większe niż na terytorium Rzeczpospolitej. W związku z tym przesyłane są na większe odległości większe napięcia i te konstrukcje są z tego powodu wyższe. No to można też zobaczyć, że jeżeli ktoś ma mały ciągnik, to po prostu uprawia ten grunt, przejeżdżając pod konstrukcją słupa. Czyli też wykorzystuje to w ten sposób. A jeszcze inny przykład mogę podać, że ktoś sobie szklarnię zrobił pod tym słupem i sobie tam jakieś warzywa uprawiał. Także myślę, że przypadki są różne, pomysły ludzkie są nieograniczone, ale mimo wszystko uważam, że powinniśmy jakieś zasady ogólne przyjąć, a to, czy ktoś się będzie do nich dostosowywał, czy nie, czy będzie mimo odszkodowania korzystał z tych terenów, no to już jest sprawa jakby drugorzędna.
Jasne. Wiesz co, Darku, tak patrzę na zegarek, bo czas biegnie. Ta dyskusja rozwinęła się i jest jeszcze jeden wątek, który można by było poruszyć przy słupach i który jest poruszany i tak do końca chyba niezrozumiana jest przez wszystkich procedura szacowania. Ja tylko jako wywoławczo, nie żebyśmy kontynuowali to, bo pewnie poruszymy to w następnych filmach, ale zwróć uwagę, że mówmy dalej o tym terenie rolnym. Mamy teren rolny. Na tym terenie rolnym jest słup zlokalizowany. I teraz mówiliśmy o tym, że ograniczenia są ograniczeniami i za ograniczenia należy się odszkodowanie liczone na innym etapie. I teraz, jeżeli policzyłem odszkodowanie i policzyłem odszkodowanie za istnienie tego słupa w tej przestrzeni, w tym miejscu konkretnym, i teraz będę szacował służebność przesyłu. I mówiliśmy o współkorzystaniu, o współczynniku. I teraz co z tym, że jest pas służebności i w tym pasie stoi słup, który swoim odszkodowaniem, wielkością tego oddziaływania przewyższył wartość gruntu bezpośrednio pod nim. Ale to wrócimy sobie do tego, bo to jest bardzo ciekawy wątek. Natomiast właściwe policzenie tego i przyjęcie współczynnika współkorzystania jest kluczem do zrozumienia test służebności. Ale nie wywołuję, Darku, nie odnoś się do tego, bo już widzę, żebyś chciał podyskutować, ale przełóżmy to.
Nie będę się absolutnie do tego odnosił. Myślę, że to jest dosyć ciekawy wątek, który poruszymy w innym odcinku. Natomiast myślę, że wypadałoby, mówiąc o słupach, dodać jeszcze jeden taki wątek związany właśnie ze zmniejszeniem wartości gruntu na skutek objazdów.
Czyli jeżeli mamy pas eksploatacyjny, w którym ustanawiamy służebność przesyłu i tam znajdują się te słupy, tak? No to dodatkowo za te objazdy liczymy odszkodowanie, które zmniejsza wartość tego gruntu, czy rekompensuje na skutek tych objazdów, w zależności od tego, czy występują tam słupy, czy nie występują tam słupy, czy występują tam przeszkody małe, czy występują tam przeszkody duże, ile jest tych słupów w tym pasie eksploatacyjnym, w którym ustanawiamy służebność przesyłu. Czyli chciałbym tutaj wyraźnie podkreślić, że występowanie słupów jest uwzględniane przy określaniu wartości szkód w dwóch, że tak powiem, miejscach. Pierwsze miejsce to jest powierzchnia trwale wyłączona z produkcji, za którą liczymy odszkodowanie, które przewyższa wartość gruntu i to, o czym mówiliśmy. A druga szkoda rekompensuje te objazdy dodatkowo, czyli jak występują te słupy, to obniżamy wartość tego pasa ze względu na te objazdy, czyli wyłączenie gruntu z produkcji to jest jeden wątek, a objazdy to jest drugi wątek i my musimy to uwzględniać. Często w dyskusjach, zwłaszcza z właścicielami nieruchomości, podkreślane jest to, że tutaj mamy chwasty, zachwaszczenie, tutaj musimy objeżdżać, w związku z tym nam to nie rekompensuje tych szkód. Otóż niezupełnie tak jest, dlatego że mamy za objazdy odszkodowanie w wysokości od 15 nawet do 20% wartości rynkowej tego pasa. Za te objazdy, tak? Natomiast za słupy odszkodowanie przewyższa wartość rynkową gruntu. I dobrze byłoby, żeby nasi słuchacze to wzięli pod uwagę. Natomiast to, co mówiłeś, chętnie wrócimy do tego wątku w przyszłości.
To dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka do końca i zapraszam na następne. Pamiętajcie, komentujcie, dajcie swoje uwagi, napiszcie, co uważacie na temat służebności, szkód, może jakieś ciekawe podejście, spojrzenie, a może ciekawe przypadki, z jakimi się spotkaliście. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia.